Szósta trzydzieści siedem na naszych zegarach jest z nami redaktor Jakub Maciejewski, publicysta Telewizji Republika. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Halo? Halo? Coś?
Dzień dobry, dzień dobry.
O, jest.
O, jest.
Już myślałam, że to jest z nami, to było za dużo powiedziane, ale nie.
Już tak ci, ci, ciśnienie mi podskoczyło, lepiej niż kawę, niż kawa, takie, takie wydarzenie. Ale do, do rzeczy. Wczoraj pan prezydent Andrzej Duda postanowił podsumować swoją dziesięcioletnie, dziesięcioletnią służbę na stanowisku prezydenta Rzeczpospolitej.
I słusznie.
No, najpierw w orędziu, a potem w, w, był gościem telewizji Republika. No właśnie, jaka to była prezydentura, bo miejmy świadomość, że przez dziesięć lat no to nie ma takiego polityka, który by wszystkich zadowolił i wszystkie decyzje pana prezydenta nam się w stu procentach podobały. Zresztą to niemożliwe, a, a, ale no właśnie, jaka to była prezydentura, bo zaczynała się, przypomnijmy, podobnie jak ta się zaczyna, falą hejtu wobec prezydenta.
I przez ten hejt jest trudniej ocenić nam prezydenturę Andrzeja Dudy, bo jest taki naturalny ludzki odruch obrony atakowanego, więc tutaj też chętnie byśmy w przeciwieństwie do tego hejtu, do przemysłu pogardy bronili prezydenta, ale też miał on swoje słabe momenty z perspektywy takiego obozu niepodległościowego, patriotycznego, bo przecież wydaje mi się, że prezydent Andrzej Duda nie był jastrzębiem tego, tej, tej prawicy zjednoczonej, nie był jastrzębiem tej modernizacji kraju, tylko był w pewnym momentach taki trochę wycofany, krok za radykałami, może i słusznie, może przyzna mu historia rację, natomiast wielu Polakom brakowało jego podpisu pod ustawą reformy sprawiedliwości, pod reformą mediów, pod reformą edukacji. Wydawało się, że czasami robi krok w tył, gdy straszy się wyjątkową presją ze strony mainstreamu, nazywając Lex Czarnek, Lex T V N, neosędziami niektóre instytucje. I tutaj pan prezydent nie był wystarczająco twardy, ale gdyby spojrzeć szerszym kadrem, to cała ta dekada jest właściwie epoką w najnowszej historii Polski, gdzie prezydent Andrzej Duda no, utrzymał nową jakość tej prezydentury, zwłaszcza po fatalnym Bronisławie Komorowskim. Ale myślę,
No właśnie, bo to jest troszkę taki problem w, ocenie, w ocenie prezydentury Andrzeja Dudy, że nie bardzo jest z kim porównywać, bo porównywanie do, przepraszam, Komorowskiego czy, czy Kwaśniewskiego, no takie nie bardzo jest... Yy, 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 z kolei porównywanie do świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego, który był mentorem Andrzeja Dudy, no też jest takie jakieś pewnie, Andrzej Duda pewnie też by sobie tego nie życzył.
O, wielu patrzy na Kwaśniewskiego, nawet z tak zwanej centroprawicy.
No właśnie myśmy jako prawica mamy taki horyzont zakreślony przez świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego i to jest bardzo wysoko postawiona poprzeczka, więc tu faktycznie może brakowało nam czasem tego, tego formatu. Myślę, że prezydent, wystawiając sobie ocenę piątkową, to trochę zawyżył, jak to każdy uczeń, swoją ocenę, ale przynajmniej cztery, cztery z plusem można by mu postawić, zwłaszcza ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok, kiedy na Radzie Bezpieczeństwa O N Z.
<laughs> Właśnie. Tam były takie symbole. Chciałam do tego chwilę nawiązać, bo zaczęliśmy mówić o świętej pamięci Lechu Kaczyńskim i jego takie bardzo pamiętne wystąpienia, słowa, jak te w Gruzji, prawda, i przewidzenie tego, co się wydarzy, jeżeli spojrzymy na Rosję. No to tutaj analogicznie patrząc, właśnie ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok się zarysował i wybuch, czy też zaostrzenie agresji Rosji na Ukrainę.
I, wa- i ogromna rola Andrzeja Dudy, w, w, jeśli chodzi o, o, o
Tak, tak, tak. To przypomnijmy, bo zacząłeś, Jakubie, o tym mówić, jak to wyglądało.
Tak, no, zwłaszcza już te wcześniejsze, tuż przed wybuchem wojny, rozmowy prezydenta Dudy z Wołodymyrem Zełenskim. My dzisiaj patrzymy często na to z takim żalem, że jak dzisiaj wyglądają stosunki polsko-ukraińskie, ale wtedy to zaangażowanie państwa polskiego z Andrzejem Dudą na czele sprawiło, że my nie mamy dziesięć kilometrów za Przemyślem rosyjskich czołgów. I to było wizjonerskie, to już było wielkie, to już było wy-, wykraczające poza taką naszą zwykłą ocenę dobre, złe, bardzo dobre. To już było tak wielkie, że w, na kartach, podręcznikach historii z perspektywy dekad będzie już oceniane pozytywnie. No i to też sprawiło, że na arenie międzynarodowej prezydent Andrzej Duda na Radzie Bezpieczeństwa O N Z, no, na tle wystąpień publicznych był naprawdę postacią wagi ciężkiej na skalę światową.
no, znakomite relacje z, z prezydentem Stanów Zjednoczonych. To teraz spójrzmy, co przed nami. No, nowy rozdział się um, otwiera. Um, właśnie wczoraj wieczorem taki wietrzysko w Warszawie powia.
Wiatr zmian powiał.
E, właśnie, to wiatr zmian, który to ja miałem wrażenie, jakby chciał wymieść tę poprzednią epokę, wywiać te wszystkie, ten cały cynizm i draństwo, cytując świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego.
<laughs>
Czy to będzie nowa karta? Czy się dzisiaj zaczyna nowa historia, czy tylko nowa prezydentura?
Nie, oczywiście, że miało, miało być domknięcie systemu i rządy Tuska po całe dekady, a okazało się, że naród wybrał inaczej. I jeśli mówiliśmy o pewnych słabościach Andrzeja Dudy przed przerwą, to u Karola Nawrockiego tych akurat słabości na pewno nie będzie. To będzie prezydentura ostrzejsza. To nie będzie takich łagodnych reakcji ze strony nowej głowy państwa, jak w przypadku tego, jak zachował się Andrzej Duda, gdy łamano prawo przez rząd łamano konstytucję i nadużywano władzy. Nie, Karol Nawrocki będzie bardziej stanowczy w tych przypadkach i Donald Tusk z tymi swoimi groźbami w telewizji może się mocno zdziwić.
Ale jakie narzędzia ma prezydent do tego, żeby powstrzymać uśmiechniętą koalicję? No bo prezydent no, może wetować, może zwoływać radę gabinetową, może,
Może swoje inicjatywy proponować, no ale jeżeli ktoś, ktoś, no właśnie, ktoś używa nie ustawy, a uchwały na przykład i nie respektuje zapisów konstytucji, prawa
no i może, może mówić, tak? Albo po prostu wysyła po, policjantów z pałami, no to co, co prezydent może zrobić?
i zastawia autobusem wyjazd, prawda? Bo tak już było w przypadku aresztowania, pamiętamy, Macieja Wąsika, Mariusza Kamińskiego. Kiedy zastawiono wyjazd prezydenckiej kolumnie, Andrzej Duda nie mógł wrócić do Pałacu Prezydenckiego. No to takie rzeczy są ponad prawem. Jak, jakie realnie w takim razie będą te, te działania?
Po, poza prawem.
No, przede wszystkim obecność prezydenta, immunitet jaki ma, sprawia, że prezydent może się pojawiać, może osobistą swoją charyzmą i stanowczością być i reagować na różne wydarzenia. Ta powiedziałaś Edyta o tym Belwederze, no można było, myślę, że Karol Nawrocki by wysiadł z samochodu, przesiadł się do tego, który akurat zdążył wyjechać przed Belweder i dojechał do Pałacu Prezydenckiego być może na czas, więc też chodzi o taką pewną wolę polityczną, determinację osobistą, inny charakter. Prezydent faktycznie ma ten sam status państwowy, ale no, ta wola polityczna oddziaływuje też i psychologicznie, i państwowo na cały aparat państwa, więc może się tutaj sporo zdziwienia ze strony rządzących pojawić.
A ci rządzący by zareagowali na wynik wyborów dosyć tradycyjnie. <laughs> Tradycyjnie w tym sensie, że hejtem, bo tak samo zareagowali w stosunku do Lecha Kaczyńskiego, tak samo wo, wobec Andrzeja Dudy. Wczoraj rozważania, czy profesor Sławomir Cenckiewicz, za chwilę szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, ma dostęp do informacji niejawnych, czy to traktować jako no, rzucenie rękawicy nowemu prezydentowi?
Oczywiście, że tu będzie wiele prowokacyjnych rzeczy, bo widać, że po to Tusk został wysłany w obliczu zwycięstwa obozu niepodległościowego teraz, że, żeby by, był chaos, żeby polaryzować, żeby paraliżować państwo polskie. Są takie podmioty, którym to jest na rękę. No, dlatego piłka jest cały czas w grze. Będą zbliżały się wybory parlamentarne, no ale też przecież była próba zatrzymania Karola Nawrockiego, prezydenta elekta w drodze na zaprzysiężenie. Ona może jeszcze dzisiaj, ta próba, mieć jakąś swoją dodatkową odsłonę, ale determinacja polityczna Karola Nawrockiego i milionów Polaków jest tutaj wyraźnym sygnałem ostrzegawczym dla rządu, by nie przesadzał w swojej woli zatrzymania nowej głowy państwa.
To ja ci teraz wypomnę młody wiek.
Mhm.
<laughs> To jest wada, która szybko mija, jak wiadomo. Natomiast Piotr Lisiewicz w, w Gazecie Polskiej pisze o tym, że to, to jest nowe pokolenie, bardzo młody polityk, czterdzieści chyba dwa lata, który porwał również młodych, bo to, to jest d, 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 inna odsłona tego samego tego samego pytania. Bo dzięki Karolowi Nawrockiemu młodzi chcą uczestniczyć w, po, w polityce i chcą Polski silnej, chcą Polski wielkiej,
No przede wszystkim to nie jest prezydent, który byłby z jakichś wąskich kręgów elitarnych, oderwanych nieco od rzeczywistości. To, z czego się śmiano z Karola Nawrockiego w czasie kampanii, wypominano, często jest po prostu tym aspektem, że to jest człowiek sam z tego młodego pokolenia. Jest ponad dekadę młodszy od Andrzeja Dudy, że sam na własnej...
który też w sędziwym wieku nie jest, tak.
Tak, odczuł Karol Nawrocki fatalną trzecią R P na swojej skórze jako młody człowiek i po prostu bardziej rozumie Polaków. Jest to typ po prostu z człowieka z osiedla, tak, który ciężką pracą dorobił się tytułu naukowego, pozycji w państwie prezesa I P N-u i to jest naprawdę coś nowego, czego nie mieli poprzednicy. To wyjście z ludu, to wyjście z pomiędzy nas sprawia, że może to być prezydent o większym zrozumieniu dla Polaków niż widzieliśmy to do tej pory.
Mhm. No i ma takie doświadczenie już międzynarodowe, bo wielu krytyków, hejterów, mówiąc wprost, zarzucało, że, że jakieś wycieczki międzynarodowe, że duże pieniądze Karol Nawrocki z I P N-u wydawał, ale to były właśnie wizyty międzynarodowe, by zaznaczyć pamięć o Polsce, o polskiej historii, o Polakach pomordowanych.
Ja wszystkim tym mądralom bym życzył, że ta, ta, siedmiu, siedmiu godzin w Białym Domu i spotkania ze wszystkimi e, najważniejszymi politykami w Waszyngtonie.
To były bardzo ważne wizyty, bo to też. Natomiast tak, jeszcze jako prezes I P N-u właśnie działał już bardzo mocno, pokazując właśnie ten swój patriotyzm, zamiłowanie do Polski i do Polaków, do polskiej historii i walczył o to, by ta pamięć nie była zakłamywana, tak? To jest też jakby pewien zwiastun, w którą stronę ta prezydentura może pójść.
No i stał na czele instytucji, która była skrajnie też hejtowana, która też była hejtowana.
Tak. Nie tylko odbierane pieniądze z budżetu państwa na I P N, prawda?
Tak, więc jest tutaj przygotowany do czegoś takiego i widać też, że nowa kancelaria prezydenta, skład ekipy pałacu jest nastawiony na taką polityczną ofensywę, na walkę, na to, żeby nie kłaniać się salonom, nie ulegać presji i to, myślę, będzie charakterystyczna cecha, ani kroku w tył.
Pierwsza inicjatywa to ma być Centralny Port Komunikacyjny, jak ujawnił rzecznik prezydenta, pan doktor Leśkiewicz. No właśnie tutaj te kwestie gospodarcze, ja tutaj krótko poproszę, bo, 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 bo czas nam, nas goni, ale te kwestie gospodarcze to będzie, to, to będzie poważny problem dla nas wszystkich i, i e, właśnie.
Last but not least, tak? Równie ważne, jeśli nie ważniejsze.
Właśnie, no bo to po prostu krótko mówiąc bankructwo nam grozi za chwilę.
No tu widać ofensywę polityczną, a nie tylko spoczęcie w pałacu, bo Centralny Port Komunikacyjny od samego początku był wielkim problemem dla Donalda Tuska. W C P K mieści się nie tylko projekt gospodarczy i ten rozmach państwa polskiego, ale też aspiracje godnościowe Polaków, którzy nie chcą mieć tylko drugorzędnych miejsc, statusów w, w, w Europie. Dlatego widać, że to, to jest symboliczne to C P K na początku prezydentury, bo wiadomo, że prezydent takimi rzeczami się zazwyczaj w pierwszej kolejności nie żartuje, ale to jest taki manifest polityczny. Polacy, wy chcecie C P K, więc ja jestem waszym prezydentem. No i możemy spodziewać się tego, jak rząd będzie się wił, że, że C P K tak, ale i tu będzie wskazywał jakieś fałszywe szczegóły, które rzekomo będą miały projekt utrącać. Rozpoczyna się duża gra polityczna.
Bardzo serdecznie dziękuję. Jakub Maciejewski, publicysta telewizji Republika, był z nami.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.